Siema. Dziś jest trzydziesty pierwszy lipiec. Zaraz będę ganiał swoje gołębie Budapeszty i, i, i murzyny. Już dwa tygodnie tak ostro ganiane, to trochę się do góry wybijam przynajmniej. No ale denerwujące są bociany, tam jest chyba cztery młode i dwa stare, które cały czas dołem latają i tak nie mogę się z nimi złapać. Wczoraj przyciąłem te łapcie. Mówię, może przez te łapcie. No i zobaczymy. To już jest mój kotek. Nie mógł się doczekać, jak przyjadę. Tak? No właśnie. No dobra. Uchylamy. Spadaj. No i już są w górze. No to taka się zrobiła ładna kubka, ale tu o, spadochronów. Słońce. Widać coś? Widać, dobra. Latają w słońcu, ale obniżyły się teraz troszeczkę. W słońcu nie ma co nagrywać normalnie, bo o, a tam są bociany. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć bocianów ciemny i, i, i Budapeszt. O, pocztowy jakiś. Za długo nie latają, jeszcze tak do dziesięciu minut tylko. No ale to wszystko przez te kocwaje. Latają nad dachem i takie ściągają po prostu.
O Jezu, ja nic nie widzę. Ładnie poszło. Na razie idą tylko w górę bardziej niż na boki, że tak powiem. No ale dobrze, niech sąsiedzi mnie tutaj nie, nie ganiają. O kurwa, nic nie widzę. Powiem tak, miały duże szczęście, bo przed chwilą usiadły. Szczególnie te bociany miały szczęście, bo przeleciał ogromny jastrząb gołębiarz. W tamtym roku był szóstego sierpnia, a w tym roku jest trzydziestego pierwszego lipca. No, tu są młode i stare. Dwa tygodnie trochę rozpędziłem. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Najgorsze te bociany, bo mnie denerwują. Latają samoloty takie, nie mogą się złapać w kubkę. No, te z zielonymi obrączkami to młode. Nic takiego specjalnego, po prostu gołębie do ganiania pod kij. W tamtym roku było sporo, no ale co z tego, jak pozdychały. W tym roku tfu, jakoś jeszcze się trzymają. Zostały zaszczepione przede wszystkim, może dlatego. O. To jest młody czepelek koroniaty. To murzyn młody. No, w tym roku taki jeszcze przypadek. Sąsiad mi złapał młodego murzyna. Gdzie on jest? Taki brzydal, nawet mu obrączki nie zakładałem. Ostatni młody, złapał go i wypuścił go trzydzieści kilometrów około stąd, jak jechał do pracy, i po prostu on przyleciał ten gołąb. Bym się nigdy nie spodziewał, że może tak przylecieć. Chociaż nigdy nie był nawet trenowany i, i za bardzo nie, nie umiał latać jeszcze.
A czy on jest? Bo go nie widzę. Nie widzę go tutaj. To taki właśnie gatunek gołębia, że on zawsze się gdzieś kryje. Ostatnio mi się czepelek na siatce powiesił za szyję. A niestety się udusił. Koroniaty od pary. Samica zaraz będzie uciekała pewnie. I to taka robota. No jutro pierwszego sierpnia, może wypuszczę białe pocztowe na, na, na tym, że tak powiem, na godzinę W. Ale to jeszcze przemyślę, zaraz będę je pakował. Pojadę za dwa kilometry, te młody pierwszy raz wypuszczę ze starymi. I zobaczę, jak to wyjdzie. Może nie wrócą, to nie będę miał siedemdziesięciu pięciu. <laughs> O, tu jest w tym roku właśnie czeposzek czarny, o jeden, drugi. Jest ich cztery młode. To jest w miarę równe. Coś takiego przyleciało, nie wiem co to jest. W takiej drobnej budowie. Wygląda jak budowy takiego deresia, no. A co to jest to? Koczek taki po prostu. No dobra. To będzie wszystko chyba. Coś miałem jeszcze przekazać, czy nie? Chyba nie. O, tu jest ten ciekawy. Po Budapesztach mi takie coś właśnie wyszło. Są dwa samczyki, gruchają. Mi tam się podobają, fajnie w górze wyglądają. Bardzo fajnie w górze wyglądają. Ja kolorów takich czerwonych za bardzo nie mam. Tylko trypelka jedna żółta. O, tu jest drugi ten czerwony koczek, taki jak w jeden, bez łapci. No i dobra. Trzymajcie się. Dobry lot. W górę pędzimy. Dobra, na razie. O, znalazłem tego murzyna jeszcze, to wam pokażę. To taki z białym. Białą plamkę na szyi. O jest? Gdzie on jest? O, jest tutaj.
Eee, zrobię jeszcze raz to samo. Tym razem ja go wezmę, wypuszczę w okolicach Radzymina, tylko jak będę miał czas, bo na razie za wcześnie. Za wcześnie po prostu zaczynam pracę, jest ciemno, no o trzeciej trzydzieści to jest ciemno. No i dobra. Tu jeszcze pocztowe wam pokażę, tylko tak szybko. No już się szybko nauczyły do wchodzenia tutaj tędy. O, tygrysek mój. To jest na zewnątrz. Para tygrysów, która się przyniosła już. Starych. Tak wam jeszcze pokażę tylko na szybko moje stado tych białych. Trochę tygrysów mi się nazbierało, to już, już zacząłem wypuszczać. O, już dostaję białych kropek. Tu następny jest. Bardzo fajne gołębie. Za bardzo małą kasę dostałem i no ta samica też z tamtego roku ją kupiłem w tym roku i, i, i no i została się. Tu jest samczyk obok i mają fajnego młodego. Tylko gdzie on jest teraz, ten młody? Tu jest taki dla nich młody. Wszystkie stare będą lecieć, znaczy wszystkie, przepraszam. dwanaście starych będzie leciało w sobotę z miejscowości Krysk. To jest koło Płońska. osiemdziesiąt dwa kilometry chyba w linii prostej będzie. O godzinie osiemnastej będą wypuszczone. I zobaczymy, co one pokażą. Trochę mało czasu będą miały, no ale mi się wydaje, że coś tam wróci. <laughs> Wezmę takie sześć chyba najlepszych i sześć takich najgorszych, że jak nie wrócą, to, to nie wrócą. Aczkolwiek można zawsze się zdziwić, bo te, na które się liczy, to potrafią nie wrócić. Mam jeszcze młodych. O. Nie miałem już obrączek, to zaobrączkowałem starą. To jest tygrys chyba będzie. Jeszcze jest tygrysek. W tym roku tych tygrysków nachowam jak najwięcej.
Zobaczymy, ile ich zostanie po prostu. Tu jest jeszcze... O, tu jeszcze jest czaposzek mały. Fajne takie po osiem, po, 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 po dziewięć piór mi takie wychodziły. Lubię, jak mają dużo białego, kończatego takiego. No ten chyba będzie najfajniejszy w tym roku. Bo tamte mają takie plamki tu białe. A ten jest nawet taki kawy, ale to jeszcze daleka jego droga do przeżycia, potem do wrobienia się w gołębie, jak już będą chodziły, także tyle. Tak się rozejrzałem tam po tygrysach, że jednego właśnie nie ma już. Wczoraj został na drzewie wieczorem. Widocznie go jastrząb rano chyba przetrawił, bo albo sąsiad, bo nie ma. No dobra, także teraz to już kończę. Taki długi film wyszedł. Trzymajcie się.